A więc tak, witam wszystkich na moim kanale w drugiej części z remontu kawalerki. Jeśli ktoś oglądał pierwszą część, to wie, jak tutaj wyglądało, to musiałem po prostu trochę poprzestawiać. Na tej ścianie stała stara meblościanka, musiałem ją gdzieś wynieść. Tak sobie pomyślałem, że po prostu zacznę najpierw od tego pokoju, bo to jest największe pomieszczenie w tym mieszkaniu. Zrobić sobie chcę to na gotowo, żeby później mógł bo tą meblościankę mam wystawioną do przedpokoju i dwie szafy nawet mam do łazienki wciśnięte, bo naprawdę nie było gdzie się tutaj obrócić. A powiedziałem właścicielce mieszkania, że to poprzestawiam i ustawię na swoje miejsce tak jak było. Obrazki na ścianach, no to już ta pani sobie pościągała, to ona sobie powiesi w innych miejscach. Tam jakieś kołki gdzieś były na ścianach, to będę musiał to powyrywać, zaszpachlować to. A co dokładnie jest do wykonania w tym mieszkaniu, to obejrzyjcie sobie pierwszą część, na wszystko omawiałem, tak? Nie będę się 10 razy powtarzał, bo to szkoda czasu. Mojego i waszego też, nie będziecie 20 razy tego samego oglądać. No i co, zacząłem, wyniosłem wszystkie meble. Kanapę już niestety nie wyciągnę stąd do przedpokoju, bo już się nie zmieszczę, tam stoją szafy. Do kuchni też jej nie wcisnę, bo tam też jest trochę gratów i plus moich narzędzi. Musiałem sobie to wszystko tutaj wyskrobać, to co luźne było, bo to mieszkanie jakiś tam spory czas temu było zalane. Nawet właścicielka mieszkania nie potrafiłem powiedzieć kiedy, bo po prostu nie było jej kupę czasu i to już było wyschnięte. Po prostu parę razy stuknąłem młotkiem, to wszystko odpadło. Tutaj musiałem to wyskrobać, co odchodzi. Tu był ten karnisz, to musiałem powycinać te mocowania, które wystawały. Tutaj z sufitu widzicie, starą farbę musiałem częściowo zdrapać. Myślałem, że będę musiał po prostu zrywać z całego sufitu, ale na szczęście w pozostałych miejscach trzyma dobrze. Jeżeli będziecie mieli taki podobny remont u kogoś lub u siebie, to warto po prostu nawet wziąć pędzel z wodą, przejechać sobie sufit i jak będą wam się robiły bąble, to wtedy wiecie, że musicie skrobać w tym miejscu, tak? Albo wystarczy, że szpachelką zaczniecie jechać, jak będzie wam wszystko odchodziło gładko, bo wsuwacie wasze szpachelki, wam płaty odchodzą, no to niestety musicie skrobać. Może być, kiedyś mi się też taka sytuacja zdarzyła, że musiałem po prostu cały sufit zeskrobać, bo jak przejechałem na mokro, to takie praktycznie na 40-50% sufitu bąble się porobiły, także zeskrobałem cały. Tu na szczęście zacząłem skrobać, to jest tylko w kilka miejsc, tam gdzie zalanie, gdzie woda wychodziła, tam też trochę częściowo, a w pozostałych miejscach trzyma mocno, czyli mogę zagruntować, jak się nic nie będzie działo, to śmiało mogę przejeżdżać tynkiem, bo tak jak wiecie, muszę ten sufit wyrównać, bo to jest blok z wielkiej płyty i strasznie, strasznie widać te łączenia. Właścicielka mieszkania o tym wie, dlatego gładzią tego nie wyrównam, muszę przejechać po prostu tynkiem. Dam jeszcze jakąś siatkę czy wizyjną na te łączenia, żeby to później coś w przyszłości nie pękało. No to wyschnie i będę musiał dojechać na dwa razy tynkiem, tak? Przepraszam, gładzią. Jak już tynkiem sobie przejadę, sufit będzie mi tam elegancko schnął, tam powiedzmy dzień, dwa, bo to aż taka nie wiadomo jaka grubość chyba nie będzie tego tynku, chociaż zobaczymy.
Sufit będzie mi ładnie wysychał, to wtedy zabiorę się za ścianę. Tak samo muszę tutaj, większa grubość tynku pójdzie, to będę musiał narożniki postawiać. Bo ta ściana też widzę, ucieka gołym okiem, to tam są jakieś garby, będę musiał jakoś to wyprostować, żeby to wyglądało przyzwoicie. No i co, to będzie to wymiana tych gniazdek, podłoga z tej wykładziny ma być z PCV. Także też o tym wam mówiłem, ściany będę musiał też wygładzić na dwa razy, bo to chyba jakiś pędzlem było malowane, czy cholera wie czym to było, bo jakieś zacieki, nie zacieki. Ta lampa tak samo idzie do ściągnięcia i już tam gratis właścicielce zamontuję tam jeszcze później na koniec karnisz i nową lampę, bo też mi tutaj dostarczona jest, nic o tym nie mówiła pewnie nawet, ale naprawdę w porządku jest kobieta i widzę, że się z nią dogaduję, także nie ma co, mogę tam coś poświęcić te 2-3 godzinki, tam parę rzeczy i pomontować i wszyscy będą zadowoleni, tak? A tym bardziej, że ona będzie dopiero raczej pod koniec remontu, czy na koniec remontu ona tutaj przyjedzie, dopiero ze mną się do końca rozliczyć i tak dalej, tylko czekam na wiadomość, jakie mają być farby, bo poprosiła mnie, żebym kupił farby. Ona wybierze kolor, jaki ma być, to ma być Śnieżka, czy Dulux, czy Dekolar, czy tam nie wiem, na co się zdecyduje, wtedy ja pojadę do sklepu, kupię to i później za farbę ona mi wiadomo odda, tak? Drzwi sobie, pewnie się będziecie zastanawiać, dlaczego nie byłem zawiasów, ale tutaj ta futryna jest taka krzywa, te drzwi też są takie, kurde, trochę powyginane, boję się, że jak ja to ruszę, że to później nie będzie pasowało, wolę to zabezpieczyć, niech to tak leży, bo jeszcze sobie później problemu przez to narobię, bo tak jak wspominałem na pierwszej części, to futryna i te drzwi mają zostać, chociaż ja bym osobiście to wypierdzielił i wstawił nowe drzwi, no ale jak właścicielka mieszkania, nie wiem, czy nie ma tyle pieniędzy, czy po prostu nie chce tego robić, bo to z tego co wiem, to chyba na wynajem pójdzie, to może dlatego nie chce w jakieś tam nie wiadomo jakie koszty wchodzić. No to już to jest wiadomo, że ostateczna decyzja należy do właścicielki mieszkania, tak? No to nic nie będę przedłużał i zapraszam do dalszego. A więc tak, sufit mam zagruntowany, zaczyna sobie powoli schnąć, żadne bąble się nie pojawiają, więc nic się nie powinno dać, żadne odparzenia, tynk nie powinno odchodzić od tej starej farby, tak? Tą starą lampę jeszcze będę musiał za chwilę zdemontować i zobaczyć, jak to wygląda pod spodem, bo ta mniejsza na pewno tyle miejsca nie zajmie, będę musiał też to jakoś... Zresztą i tak będę cały sufitynkiem przyjeżdżał, to tam dojadę, ewentualnie to rozkręcę. Jeszcze ewentualnie, ale zrobię to za chwilę, bo przegruntuję sobie ściany, żeby one sobie wysychały. A wtedy sobie zdemontuję lampę. Może jeszcze dzisiaj, jak zdążę, zobaczę, która będzie godzina. I po prostu zacznę sobie narożniki wstawiać w okna.
Albo przyjadę najpierw sufit cynkiem, a zobaczę, jak będzie mi się... Zobaczę, jak to czasowo wyjdzie, bo nie chcę dojść tutaj do nocy siedzieć. Pierwsze parę dni chcę tutaj podgonić. Tak jak już chyba wcześniej wam wspominałem. Podgonić chcę, żeby to schło, bo tu już takich grubych warstw cynku nie będzie, ale w kuchni i w łazience będzie kilka takich miejsc. A tutaj taśmę sobie z jakąś zostawiłem. Będzie kilka takich miejsc na pewno, gdzie będzie gruba warstwa, nawet 3 cm dochodziła, to będzie musiało tam z tydzień odstać. Szkoda, że tutaj w tym mieszkaniu jest tyle gratów. No ale co zrobić, trzeba to przestawiać. Wiadomo, że to trochę czasu też zajmuje, bo to z kąta w kąt, trzeba owinąć folią, znowu przestawić. Tak samo te szafy. Szafy sobie, te, które tutaj były, to jest ta stara meblościanka nowa, widzicie tu w przedpokoju, mam postawione na środku, bo się nie idzie obrócić. Wystawiłem sam, ale jak już wykładzinę to położę, żeby jej nie porysować, jakiś tam dziur nie porobić, to po prostu już dzwoniłem do brata wcześniej, że tam powiedzmy w sobotę, czy tam, nie wiem, w poniedziałek może, jak już będę miał ten pokój zrobiony na gotowo, mam nadzieję, że dostanę wiadomość, jakie mają być farby, że mógł pomalować. I listwy już tam mam wyjrzane, bo po prostu mam kupić najbardziej zbliżony kolor listew przypodłogowych, najbardziej zbliżony do tej wykładziny. Także wytnę sobie tam kawałek wykładziny, mi zostanie po położeniu. To wtedy sobie pojadę do sklepu, przyłożę i będę mógł coś tam wybrać. Inwestorka na mnie liczy, żebym to zrobił, czy tam właścicielka mieszkania, no inwestorka to za dużo powiedziane. No i po prostu co? Później mi za wszystko odda, tak i tak mi zaliczki na materiały wypłaciła w sumie dwa razy więcej jak chciałem, chyba widocznie ma do mnie zaufanie. Nie chcę jej zawieść, wszystko zrobić. Tutaj widzę, że też kąty uciekają, bo wałek mi nawet do ściany nie przylega. Będę musiał też tym tynkiem wyrównać te narożniki. Przyłożę łatę dwumetrową, jak będą duże odchyły, żeby to dla oka, żeby to dobrze wyglądało. Wiadomo, że nikt tutaj nie będzie z poziomicą chodził. Tak, ale żeby to wyglądało dobrze i wolę tam poświęcić nawet pół dnia czy jeden dzień, przyłożyć się bardziej do tego, żeby to wyglądało jak najlepiej, żeby i właścicielka mieszkania była ze mnie zadowolona, bo jest konkretna kobieta, wie czego chce. W pieniędzmi widzę problemu nie ma, także można robić. Może się okaże, że będzie później jeszcze jakaś inna robota dla niej, dlatego warto się poświęcić. Tak samo w umowie zaznaczam zawsze od tej pory też, że zobowiązuję się do zabezpieczenia wszystkich mebli, tak? Najlepiej jak takich rzeczy nie ma w mieszkaniu, no ale niestety jak ktoś, tak właścicielka mieszka w Warszawie, nie ma co z tymi meblami zrobić, gdzie to ten, no niestety trzeba sobie jakoś radzić, także wpiszę w umowie, że zaznaczam, że w moim obowiązku jest zabezpieczenie sprzętu, położenie, tak, okien zawinięcie folią, tak jak widzicie, i tak dalej, i tak dalej. Taką umowę sobie sporządziłem Jeżeli ktoś jest, chce zobaczyć, jak moja umowa wygląda na prace budowlane, to możecie pisać w wiadomościach, mogę podesłać tam powiedzmy na maila wam wysłać, jak to wygląda. Coś tam podpatrzyłem sobie jakiś wzór w internecie i zrobiłem, można powiedzieć, trochę pod siebie. Oczywiście, żeby inwestor czy właściciel jakiejś tam nieruchomości nie był poskrzywdzony, to dla niego też tam zaznaczam, że nie mogę sobie zażądać większej kwoty, na którą umawialiśmy się, na przykład powiedzmy remont jest załóżmy na 10 czy 15 tysięcy, tak? A ja na koniec nie mogę sobie wyskoczyć, że chcę 20, tak? Że to jest zaznaczone, ewentualnie że nie mogę podnieść ceny remontu bez zgody właściciela czy inwestora. No więc wiadomo, że czasem inwestor może coś wymyśleć, że on coś chce dodatkowo, albo wyjdzie coś w trakcie. To, że tutaj będzie kocie, to już widziałem od razu, bo tu właścicielka mieszkania pokazywała, że to było zalane i bąble były, że to było do skocie, to już wiedziałem, no ale może zmienić zdanie, że nie będzie chciała czegoś tam, a w zamian chce, czy jakąś tam dodatkową zabudowę, czy tam nie wiem, cokolwiek. No to już wiadomo, że wtedy mówię cenę i robi się, dopisuje się do umowy, tak, czy aneks się robi i wtedy wszystko jest jasne, obydwie strony wiedzą, na czym stoją. Nie możecie też tak robić, że zrobicie coś dodatkowo, nie poinformujecie tego o tym właściciela, a później chcecie za to pieniądze, tak? Dlatego można się dziwić, bo nie będzie chciał zapłacić, albo powie, czemu tak drogo, dlaczego nie powiedzieliście wcześniej, dlatego takie rzeczy warto mówić, bo później mogą być na sam koniec różne dziwne rzeczy, dlatego warto taką umowę dobrze sporządzić dla obu stron, żeby ona była sprawiedliwa. I tak samo jeżeli chodzi o umowę, to już też za każdym razem będę tak robił, że po prostu umawiam się z kimś, robota jest załóżmy za 2 miesiące, tak? Ale zawsze będę brał zadatek te 500 czy 1000 złotych. W umowie to będzie wszystko spisane. W razie to jest to, z jednej strony dla mnie to jest zabezpieczenie z tego względu, że po prostu zdarzyła mi się kiedyś taka sytuacja, że miałem u kogoś robić remont, tak, to było mieszkanie, to miało być 2 pokoje, coś podobne powiedzmy do tego, tak, tam wyrównać ściany, gładzie, malowanie, a właściciel mieszkania i dzień przed remontem wieczorem napisał, że póki co odpuszcza, no i wiadomo, teraz szukać coś na szybko też jest lipa, dlatego trzeba się zabezpieczyć, bo to nigdy nie wiadomo, na kogo się trafi, chyba że kogoś dobrze znacie i możecie mu polegać na tym, że was nie zrobi w balona, tak jak to się mówi, no to nie musicie tej umowy pisać, no ale zawsze to jest jakieś zabezpieczenie, człowiek się bardziej spokojnie czuje i tak samo jak zawsze, już teraz zawsze biorę, jeżeli zazwyczaj materiał, nie biorę po prostu zleceń z materiałem, tak? Bo te skoki są różne, później tam inwestor może coś wymyślać sobie, że chce dodatkowo, będziecie za to płacić i okaże się, że parę stówek wam ucieknie w ciągu takiego remontu. Ale tutaj wziąłem z materiałem, bo raz, że część tynku mam z pozostałego zlecenia, jakiś tam gips mi pozostawało, dużo to takich rzeczy nie wyjdzie, tylko muszę kupić sobie gładź po prostu. Tynki mam, gipsy mam, także już powiedziałem właścicielce mieszkania, że to już leży po mojej stronie, tak samo na umowie spisane wszystko, że w moim zakresie jest dostarczenie materiału na budowę i nawet, no już tego na umowie nawet nie sporządziłem, ale zakup farby, no to wiadomo, że zazwyczaj to po stronie inwestora, czy właściciela mieszkania, czy tam domu, czy jakiegoś tam lokalu.
Po jego stronie to jest, ale poprosiła mnie, no to kupię tą farbę, tylko ona musi podjąć decyzję, jaki kolor, jaka firma i tak dalej, ilość, to wiem mniej więcej jak ją kupić, ile. Jak lepiej kupić jedną puszkę za dużo i wtedy ją oddać, też z tym nie ma problemu, zawsze w każdym markecie wam przyjmą, jeżeli oczywiście puszka nie była otwarta, tak, bo jak była otwarta, to wam nikt nie przyjmie. A jeżeli, jak zawsze się rozgadałem, bo wiecie jak robię sam. No ale jeszcze może kilka słów dopowiem. O, ściany już zagruntowane. Ta część, widzicie, bąble się nie robią, czyli też nic nie będzie się odparzało. Trzeba tam trochę jeszcze tą tylnią ścianę zmienić, bo tak jakieś tam pajęczyny za meblami były. No i super też jest robotę mieć blisko siebie, tak, bo ja mieszkam dwa bloki dalej. 5 minut i jestem w domu. Za chwilę idę na obiadek i super ekstra. Jeszcze dzisiaj lub jutro idę kolejne zlecenie oglądać też na tym samym osiedlu. Tam chyba z tego, co ten pan mówi, to chyba łazienka jest do roboty. Jak się z nim dogadam, to będę miał robotę na miejscu. Człowiek nie traci czasu na dojazdy, może sobie dłużej pospać. Obiad zawsze można zjeść po tam powiedzmy 14-15, jakichś przyzwoitych godzinach, a nie jak się nieraz wracało 18-19 do domu, to już tak obiad, a kolacja, a człowiek wiadomo, że nie powinien się tak obżerać przed snem, bo to wiadomo, brzuszek rośnie, już człowiek nie jest taki młody. Dobra, rozgadałem się. Później wam pokażę jeszcze, jak będzie to dalej wyglądało. Zobaczę, ile ten film będzie miał minut, żebym tam jakieś pół godziny tych 400-minutowych odcinków też nie chcę robić. Ale jeżeli chcecie coś zobaczyć takiego remontu lub macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Na pewno będę odpowiadał. Jak nie w ten sam dzień, to postaram się na drugi. Także do usłyszenia. O więc tak, trochę było kucie tutaj. Jeśli chodzi o te narożniki, będę musiał wstawić. Czy tu w ogóle narożników nie było, to tam było trochę pogipsowane. W ogóle na niczym się nie trzymało. Dwa razy młotkiem uderzyłem do połowa. Zaczęła mi sama odpadać. Chodzi o to, że musiałem... Wezmę miarę i wam pokażę, o co chodzi. Chcę, żeby z jednej i z drugiej strony wiadomo była mniej więcej ta sama odległość, tak jak ja to obrobię okna. Bo gdybym tego nie skuł, to by wychodziło, że to bym miał 2 cm, a tam 5 różnicy. Wiecie, jak to kiedyś było robione na oko, wszystko przechodziło. Tak. Tu mamy powiedzmy 4 cm, tak? Tutaj na dole wychodził taki garb, wszedł tą stronę, musiałem to skuć. Tu u góry powiedzmy może być. Tam to wszystko wykułem, to co było luźne, zagruntowałem sobie na jutro, żeby to tynkiem obrabiać. Tutaj dwa razy młotkiem uderzyłem, wszystko spadło na dół. Tak samo przelecę gruntem ze dwa razy na to, żeby to wszystko wsiąkło. I tu też. Tu jest 4 cm, teraz będzie tak do równego, czyli narożnik zrobię tak, że narożnik będzie lekko nachodził na ramę okienną z tamtej strony u góry tak samo, żeby No to milimetr dwa różnice może być, ale to nikt wam wiadomo nie będzie, co do milimetra to nie musi być, ale jak już będzie 5 mm i wzwyż, to będzie widać różnicę. Może właścicielka może by na to nie zwracała uwagi, ale nie chcę po prostu, wolę zrobić raz a porządnie niż później poprawiać. Jak już będziecie mieli narożniki osadzone, później zaciągnięcie to tym tynkiem czy gipsem, a później gładzią, tak? A nie na pewno byście nie chcieli skuwać i narożnika przesuwać, albo dokładać, albo ściągać, albo w drugą stronę. Wiadomo, wtedy lipa straszna jest, bo to jest znowu cały dzień, jak nie więcej na całe poprawki. Dlatego mówię, zrobię na równo z 4 cm z jednej, 4 cm z drugiej i tak samo od góry, od okien do ramy. Na pewno będzie to się właścicielce mieszkania podobało. Ja jej mówiłem, że ewentualnie jak sobie życzy, to mogę z etapów pracy wysłać zdjęcia. Ona mówi, że niekoniecznie, że nie trzeba, ale napiszę SMS-a, żeby wysłała mi maila do siebie, to jutro, jak będzie to wszystko poobrabiane, to zacznę wysyłać jej zdjęcia, żeby wiedziała, że coś tu się dzieje, tak? Bo ona jest w Warszawie, to może nie wie, czy ja tu w ogóle jestem, nawet do mnie nie dzwoni, ale nic, swoje trzeba zrobić. W ciulki nie można lecieć. Czasami jest taki dzień, że człowiek sobie coś zaplanuje, ale nie zrobi tego wszystkiego, a jest czasami taki dzień, że zrobi więcej jak planował. No niestety przy takich remontach, a jeżeli to jest blok wielkiej płyty, wiadomo, to nie jest deweloperka, to nie jesteście w stanie wszystkiego przewidzieć. Tak samo tam trochę zmiany elektryczne będą, w łazience będę musiał przesunąć gniazdko, ale to później najpierw z tym pokojem się upora. <coughs> Przepraszam, bo to jest największe pomieszczenie. Jak to zrobię wtedy meble tutaj wstawię, podłogę będę miał na gotowo, listwy przy ścianę sobie zamontuję, wstawię graty tutaj i nie będę musiał z tym skakać. Taki plan trzeba obrać, żeby jak najwięcej, jak najmniej czasu przeznaczyć na te przestawienie tych gratów, tak? Dobra, powiedzmy, że to będzie drugi odcinek, nie będę przedłużał. Następnym razem pokażę Wam, jak już okno obrabia, albo obrabiam, jakby mam obrobione i przejeżdżam tynkiem sufit, żeby to zrównać te łączenia wszystkie, bo to jest duże uskoki, żeby to gładzią wyrównać od razu. O tym też mówiłem, nie będę się powtarzał. Także dzięki za uwagę, jeżeli materiał się podobał, to zostawcie suba, łapkę w górę i zapraszam na następne filmy.